Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Bartosz Bocheńczak, przedsiębiorca, polityk Partii Wolność. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiem, że staracie się w partii nie tylko gadać o pomocy przedsiębiorcom, ale w ostatnim czasie wyszliście również na ulicę i staracie się rzeczywiście jakoś tym przedsiębiorcom pomóc. Widzę wizyty w knajpach, widzę konferencje prasowe na ulicach. Jak to konkretnie tam od wewnątrz wygląda? Co udało się zrobić? Jakie efekty tego waszego wyjścia z pomocą?
No właśnie, większość partii politycznych sobie siedzi w ciepłym Sejmie i po prostu tylko gada. Myśmy tutaj stwierdzili, że poziom tej niegodziwości, która się odbywa w tym momencie wśród polskich przedsiębiorców, którzy doznają jakiejś represji jednak ze strony państwa, jest tak duży, że warto temu zaradzić, warto coś spróbować zrobić. No i co? No i stwierdziliśmy, że idziemy pomagać tym ludziom otwierać się. To nie było też tak, że to sami sobie wymyśliliśmy, idziemy im na siłę ich otwierać. To było w ten sposób, że ci przedsiębiorcy sami zaczęli do nas pisać przez jakieś profile facebookowe, jakieś maile, telefony, czy Konfederacja byłaby w stanie ich w jakiś sposób choćby wizerunkowy wesprzeć. A jeden z przedsiębiorców napisał chyba coś takiego, żeby po prostu być, żeby przyjechać, jak będzie ten dzień otwarcia, bo się boi. Boi się tego, że przyjedzie mu cały kordon policji, że zaraz wpadnie sanepid i Bóg wie, jakie jeszcze instytucje. Więc stwierdziliśmy, że tak, jesteśmy po stronie tej prawdy, jesteśmy po stronie prawa, więc pomóżmy tym ludziom choćby przez tą naszą obecność w tych miejscach. No i od dłuższego czasu, już może ze 3 tygodnie, jeździmy po tych przedsiębiorstwach, wizytujemy tych przedsiębiorców, którzy nas o to poprosili i pomagamy im w sposób choćby wizerunkowy nagłośnić to miejsce, nagłośnić choćby nawet to, że są otwarci szerzej. No i ci przedsiębiorcy są bardzo wdzięczni za to. Czasem spotykamy się z wizytą sanepidu, czasem spotykamy się z policją. Już nieraz zostaliśmy spisani jako ci groźni przestępcy, którzy choćby konsumują swoje jedzenie bez masek. Tak było w przypadku na przykład restauracji w Bukowinie, kiedy siedzieliśmy i konsumowaliśmy jedzenie, przyszła policja i z pytaniem dość poważnym, dlaczego panowie nie macie masek? No więc odparliśmy, że przy jedzeniu trudno jest stosować maskę ochronną, no bo usta jednak trzeba mieć odkryte. No pan policjant powiedział, że nie, że to się tak nie może skończyć. No poszedł na naradę dłuższą ze swoim dowódcą i dowódca powiedział, że jednak dziś będzie upomnienie. No ja nie mogłem się pogodzić, mimo wszystko za co jest to pouczenie, przepraszam, nie upomnienie, tylko pouczenie.
No za to, że trzeba stosować maskę. No więc no jakoś jednak zażegnaliśmy ten konflikt, ale takie sytuacje no kuriozalne zdarzają się praktycznie w każdej sytuacji. Chcieliśmy też być przy tych przedsiębiorcach, ponieważ ci przedsiębiorcy w naszym mniemaniu działają w granicach prawa. Bowiem artykuł 22 Konstytucji mówi wprost, że żeby ograniczyć funkcjonowanie działalności gospodarczej bądź ją zamknąć, musi być do tego zastosowana ustawa i to poparta ważnym interesem publicznym. Do tej pory tej ustawy nie ma. Mamy konstytucję, która gwarantuje nam swobodę działalności w tym przypadku. No i tak też byliśmy w wielu restauracjach, w Krakowie, w kilku restauracjach. W Krakowie jest jedna z restauracji, która działa nieprzerwanie od końca października, czyli od początku tego lockdownu, tego zamknięcia restauracji na 2 tygodnie. Ta restauracja działa po dziś dzień w granicach prawa, nie dostała żadnego mandatu.
Czy ja dobrze wywnioskowałem z tych nagrań, które pojawiały się w sieci, że tak naprawdę wy jesteście generalnie bezsilni wobec sanepidu lub policji, chyba że jest z wami na miejscu na przykład poseł Konrad Berkowicz, to wtedy ten mandat poselski coś daje.
Jesteśmy bezsilni wobec sanepidu, postaramy się rozmawiać jakoś jeszcze z tymi paniami z sanepidu. My mamy też jakąś tam funkcję społeczną, bo jesteśmy asystentami pana posła, więc to gdzieś tam, pomimo że to nie ma mocy żadnej immunitetu, nam nie daje ani żadnych przywilejów większych, to jednak tutaj już, jeżeli widzą panie z takiego sanepidu, czy nawet policja, że przychodzimy tutaj już jako wysłannicy poważnej osoby, poważnej instytucji, jaką jest poseł na Sejm, no to jest jednak ta rozmowa przynajmniej już na jakimś poziomie. To już jest rozmowa nie jak jakiegoś obywatela, który się tam czepia, tylko już na poziomie przynajmniej kogoś, z kim oni się muszą liczyć, więc to też daje pewnego rodzaju pewność siebie nam, którzy chcą pomóc temu przedsiębiorcy.
Nie będę może pytał, jakie są nastroje wśród tych przedsiębiorców, no bo jasne, że nie najlepsze. Państwo po prostu nie pozwala zarabiać pieniędzy. Natomiast zapytam o nieco więcej szczegółów. Co tam od wewnątrz się mówi? Czy chce się jedynie, żeby pozwolono działać? Czy jednak ten poziom złości jest tak duży, że tutaj twardo przedsiębiorcy będą się domagać zadośćuczynienia, na przykład finansowego?
Większość przedsiębiorców to są tacy przedsiębiorcy z krwi i kości. Oni nie oczekują żadnych dotacji, oni nie oczekują rekompensat i Bóg wie jeszcze jakich rzeczy.
A umorzeń?
Być może tak, oni oczekiwali w tym wcześniejszym czasie chociaż, żeby im pozwolono nie płacić podatków czy danin takich jak chociażby daniny na ZUS. Oni tylko tego oczekiwali w tym czasie, w którym oni musieli zamknąć swoje restauracje. Oni oczekiwali chociażby tego, że w czasie, kiedy mają nieczynne restauracje, nie zarabiają, żeby nie płacili chociażby koncesji na alkohol. Oni musieli zapłacić koncesję w czasie, w którym mają zamknięte te restauracje, więc no to poziom takiej niesprawiedliwości był bardzo duży. Natomiast patrząc holistycznie na tych naszych restauratorów, oni po prostu chcą jednego, chcą spokoju i chcą w spokoju pracować i nie chcą żadnych dotacji w większości, nie chcą rekompensat. Oni mówią wprost, dajcie nam pracować i normalnie żyć i zarabiać.
A nie ma takiej refleksji, że to może jest trochę walka z wiatrakami w tym sensie, że otwarcie w tym momencie restauracji, biorąc pod uwagę, że podróżowanie jest tak generalnie ograniczone, ludzie są generalnie biedniejsi przez ten kryzys i co do zasady teraz chyba mniej chętni na wypoczynek, to to otwarcie wcale może się nie okazać takim powrotem do normalnego zarobkowania.
W przypadku tych restauracji, które odwiedziliśmy, to otwarcie okazało się mieć zbawienny wpływ na funkcjonowanie tych restauracji i na budżety tych restauracji, bowiem przed tymi restauracjami stoją czasem, uwaga, godzinne kolejki. Ludzie są spragnieni wizyt w takich miejscach, spragnieni są obecności drugiego człowieka, więc tam, gdzie otwarto te restauracje, tak jak chociażby w Krakowie czy w Zakopanem na Krupówkach Karczma Góraleczka, tam stoi cały czas nieustannie kolejka i właściciel nie nadąża z obsługą tych ludzi, więc oni nie mieli takiej obawy, oni chcieli no po prostu wrócić do normalności i to im się udało. I rząd poniekąd się do tego przyczynia, zamykając inne restauracje, mają ci, co się odważyli, teraz bardzo dobry biznes.
No właśnie, mają premię za odwagę, ale jeżeli otworzą się wszyscy, to i tak ten ruch może być znacznie mniejszy niż rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu.
To prawda, tak może być.
No ale jak chyba należy to podsumować, to innego wyjścia niż walczyć o swoje nie ma w tym momencie.
Zdecydowanie bardzo się cieszę, że jest takie grono przedsiębiorców, które chce właśnie pokazać jakąś swoją indywidualność, chce się wybić spod tego jarzma, które rząd na nich nałożył przez ten według mnie już nielegalny lockdown i którzy postanowili powiedzieć władzy dość, że to jest basta, chcemy normalnie żyć i pracować. I ja im osobiście bardzo kibicuję i wspieram tych ludzi.
Patrząc nieco szerzej, już nie tylko na jedną konkretną branżę, czy to zamieszanie z tymi wszystkimi interwencjami, tylko na całą gospodarkę, mamy oficjalne dane za ubiegły rok, minus 3% PKB, pierwsza recesja od 30 lat. Wszystko to oczywiście przez kryzys i na pewno łatwo nie będzie w najbliższych miesiącach, szczególnie co będzie za rok, półtora, dwa, tego nie wiemy. Jaka recepta wśród członków waszej partii na to, co się dzieje?
Na pewno będzie recesja, recesja już nadeszła, obserwując chociażby rynek pracy. Kiedy do mojego przedsiębiorstwa jeszcze niedawno musiałem szukać ludzi ze świeczką, dzisiaj na jedno miejsce jest 100 kandydatur, więc to widać chociażby po rynku pracy. To będzie <clears throat> chociażby widać również po wzroście cen. Jaka jest na to recepta? Recepta może być tylko w tym momencie jedna. Uproszczenie systemu podatkowego, obniżenie podatków i pobudzenie w ten sposób gospodarki. Dać im impuls poprzez obniżkę podatków, czy to podatku dochodowego, czy nawet obniżkę podatku VAT. Podatek VAT, obniżenie tego podatku dotknie każdego człowieka żyjącego w Polsce w sposób pośredni i bezpośredni, więc to jest jedyna recepta, którą mogę tutaj w tym momencie wystawić. Co jeszcze? No, uproszczenie procedur biurokratycznych, żeby prowadzenie działalności gospodarczej nie było tak skomplikowane, żeby prawo nie zmieniało się z dnia na dzień. Więc to jest taka recepta do pobudzenia gospodarki.
Jest jeden problem z tą receptą, bo ona jest niezmienna od wielu, wielu lat w waszym środowisku, natomiast lata mijają i to nie tyle, że nikt nie chce tej recepty zastosować, ale jest dokładnie odwrotnie. My się od tej recepty nieustannie oddalamy. PiS ma to gdzieś, mówiąc kolokwialnie.
PiS ma to gdzieś i to jest bardzo przykre, ponieważ no, cały czas pogrąża jednak naszą gospodarkę w tym kryzysie. Jeżeli jednak się nie obudzi w porę, jeżeli nie zorientuje się, że zaraz dług publiczny, że ta dziura nasza jest tak duża, to zaraz nasz kraj może po prostu zbankrutować. To będzie katastrofalna sytuacja. No jednak PiS jest tutaj partią, według mnie, już mogę to śmiało powiedzieć, partią socjalistyczną, która będzie starała się drukować pieniędzy na potęgę, żeby te wszystkie nierówności społeczne zacierać. No to jest prawda, że my już niezmiennie od kilkudziesięciu lat, prezes Korwin Mikke tu kilkadziesiąt lat już głosi tę ideę wolności gospodarczej. Natomiast no, mam wrażenie, że no, ludzie dają się przekupić za przysłowiowe 500 zł. Teraz im się obiecuje 14. emerytury. Gdzieś znowu słyszałem pomysł o tym, żeby każdemu wypłacać 1200 zł. No ludzie zamiast troszeczkę wyłączyć być może z repertuaru kanał pierwszy i drugi telewizji, żeby zaczęli troszeczkę oglądać wolne media, które mówią, troszeczkę inny mają pogląd co do wolności gospodarczej, może to by przyniosło jakieś realne skutki.
A ta inicjatywa płynąca ze strony tej większej części opozycji związana z likwidacją telewizji chyba TVP Info, jak na to patrzycie?
Mhm. Nie, tutaj akurat jakoś bardzo się nie przychylamy, uważamy, że to jest raczej takie troszeczkę no, kabaretowe. To jest moja opinia, że to się nie powiedzie, bo jeżeli zlikwidują TVP Info, to TVP zrobi zaraz inny kanał, który będzie miał inną nazwę, no i to raczej nie przyniesie żadnego skutku. Tutaj trzeba telewizję po prostu sprywatyzować i to by może przyniosło jakiś wymierny skutek.
Niestety tutaj mam wrażenie, wracamy trochę do punktu wyjścia, bo <laughs> prywatyzacja telewizji publicznej, no to jest trochę tak samo jak z tym uproszczeniem podatków. To jest niezmienna recepta od lat, natomiast my się od tej recepty oddalamy, a nie zbliżamy do niej.
Ale nigdy jej nie wdrożyliśmy, prawda? Żeby któryś rząd się zdecydował na tak odważne kroki. Więc ja mam nadzieję, że w końcu przyjdzie taki czas, być może już za 2-3 lata, kiedy do władzy dojdzie partia, która odważy się na tak radykalny krok i uważam, że to będzie bardzo dobry krok.
Mhm. Dopytam jeszcze o Twoją niszę biznesową, bo rozmawialiśmy o tym kiedyś pod kątem co prawda biznesowym, teraz tak bardziej popatrzmy na to ekonomicznie, gospodarczo. Czy rzeczywiście ten handel online tak rośnie w ostatnich miesiącach? Rósł.
Handel online bardzo rósł w ostatnich miesiącach. Czwarty kwartał 2020 roku okazał się być rekordowym w ogóle w historii mojej firmy i chyba na całym rynku e-commerce'u, ponieważ rynek urósł kilkukrotnie. To były wzrosty takie, których niektórzy przedsiębiorcy się nie spodziewali, a ci, co się spodziewali, to wygrali na tym, bo odpowiednio się zatowarowali, odpowiednio przygotowali swoje przedsiębiorstwa do tego, żeby choćby sprostać ilości zamówień, ponieważ to też nie było proste. Bo jeżeli ilość zamówień rośnie dziesięciokrotnie w stosunku do roku bieżącego, w takiego po prostu od stycznia do października, no to nie każdy przedsiębiorca jest w stanie zaraz zrekrutować dużą ilość pracowników, żeby obsłużyć te zamówienia. <clears throat> No tutaj kto się przygotował do tego, to wygrał. Poza tym uważam, że preferencje klientów, już rozmawiałem z wieloma ludźmi, preferencje zakupowe klientów się zmieniły i one już nie wrócą. Że ten handel online pozostanie już w pamięci klientów, nawet tych, którzy dotychczas byli przekonani jedynie do zakupów stacjonarnych, tradycyjnych, to jednak oni zobaczyli, że handel online, że zakupy w sieci to jest też coś fajnego, coś bezpiecznego i co można faktycznie kupić to, czego się oczekuje, że się dostaje to, co się zamawiało. Więc uważam, że pewne rzeczy już nie wrócą i należy niektóre sklepy stacjonarne po prostu zlikwidować, bo one już nie będą przynosić zysku. To jest brutalne, co powiedziałem, ale są rzeczy, które już po prostu nie wrócą. Jest koniec tych sklepów, więc no, ja radzę wszystkim, online'ujcie cały czas, to jest moja rada od marca zeszłego roku, online'ujcie swoje biznesy, bo na tym wygracie.
I teraz wrócę sprytnie do pierwszego wątku z naszej rozmowy. Może niektóre restauracje muszą po prostu upaść, bo ludzie nauczyli się tak samo jak w tym handlu zamawiać po prostu jedzenie. Ja wiem, że jest potrzebny kontakt z drugim człowiekiem, ale on się może odbywać przecież w prywatnym mieszkaniu, niekoniecznie restauracji. Jedzenie można zamówić i rzeczywiście znam już przykłady firm gastronomicznych, które przestawiły się na dostawę, typowo na dostawę i na tym zyskały. No i nie ma co krzyczeć o ratowaniu restauracji, tylko trzeba się dostosować do nowych realiów rynkowych, bo może będą kolejne pandemie, może to potrwa jeszcze nie 2 tygodnie, bo to tak myśleliśmy rok temu, tylko 2 lata.
Tak, i też jestem tego zdania, że być może nawet te restauracje, które w tym momencie sobie nie radzą, powinny pomyśleć o tym, jak spróbować zonlinować jeszcze bardziej swój biznes, wyczuć niszę na rynku i spróbować się zaspokoić tę niszę, no bo na tym generalnie polega rynek. No jeżeli faktycznie może tak być, że ci ludzie nie wrócą też do tych restauracji, jeżeli otworzymy je wszystkie naraz. Może się tak okazać, że będzie faktycznie większa potrzeba jedzenia w domu, że ci, co dotychczas nie zamawiali do domu, będą zamawiać i się do tego przekonali i będzie to dla nich wygodniejsze spotkanie z rodziną, choćby przy stole rodzinnym, ale w sytuacji, w której kurier przynosi jedzenie i rozstawia jeszcze im do stołu. Więc może tak się okazać. Tutaj trzeba badać te nisze, trzeba szukać i kto najlepiej zbada te nisze, ten wygra na tym lockdownie.
No, jaki tutaj piękny mamy pomysł na biznes. Oprócz dostawy jeszcze ta osoba wchodzi, zastawia stół, wszystko przygotowuje, żegna się z nami. Czekamy na pierwsze wdrożenie, o ile już czegoś takiego nie ma.
Tak, nawet ostatnio będąc na Asbiro, bo jestem też na Asbiro, wymyśliliśmy, że taki Ela Marciniak poddała taki pomysł na biznes, no bo biurowce zaczynają padać, biurowce są puste w tym momencie, coraz więcej pracowników chce pracować z domu i mówią, że już nie chcą wracać do biurowców, ale jest też gro pracowników, którzy chcieliby wyjść po prostu z domu, więc stwórzmy im na przykład na osiedlach małe coworkingowe miejsca, gdzie oni mogą po prostu wyjść dosłownie w kapciach, nawet niech sobie wyjdą do tego swojego coworkingu, ale byle wyszli z domu, gdzie mają jakąś odmianę i sobie pracowali na lokalnym coworkingu. Więc to też jest jakiś pomysł na biznes, kto zrealizuje, poddaje pomysł.
To tak jak pewnego dnia zaczęły powstawać na świecie i chyba już też w Polsce te hotele kapsułowe, czyli minimalizacja, to teraz, jak rozumiem, takie osiedlowe, kapsułowe coworkingi.
Na przykład, dokładnie.
Całkiem sporo biznesów chyba, co najmniej 2 podsunęliśmy tutaj dzisiaj naszym widzom. Na sam koniec zapytam jeszcze, W kwestii akcji Otwieramy gospodarkę. Czy postulujecie otwarcie całkowite, to znaczy wracamy do stanu sprzed ponad roku, czy jednak godzicie się z tym, że pewne obostrzenia, na przykład sanitarne, trzeba spełniać, ale niech pozwolą działać?
Otóż <clears throat> tutaj stanowisko nasze jest takie, że oczywiście postulujemy, żeby restauracje wróciły do funkcjonowania, żeby kluby wróciły do funkcjonowania, ale oczywiście niech to się odbywa w reżimie sanitarnym. Nie mamy nic przeciwko temu, żeby ten reżim sanitarny pozostał. Jeżeli mamy już informację, że jest choroba, że jest pandemia, okej, to przynajmniej róbmy to w tym reżimie sanitarnym, żeby po prostu się od nas ten sanepid odczepił.
Tylko że podejrzewam, że o reżim sanitarny na dyskotece bardzo ciężko.
No jest to bardzo ciężkie i tutaj jakiś miałbym osobiście też dylemat, który musiałbym przemyśleć. Natomiast co do funkcjonowania restauracji, co do funkcjonowania hoteli, to nie mam w ogóle wątpliwości. Dziwię się, dlaczego hotele wracają w 50%, a nie w 100%. To jest takie moje budzi zdziwienie, no ale to jest dużo rzeczy jeszcze w Polsce budzi moje zdziwienie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.